Cześć, witam Cię z tej strony Stanek Jacek ze stanek jacek kropka p l. Witam Cię w dwunastym nagraniu z dziewięćdziesięciodniowego wyzwania.
Chciałbym jeszcze tutaj na scenę poprosić Jacka Stanka, który też jest jednym z naszych e, największych liderów. Korzystając z tej okazji, że dzisiaj jesteś tutaj z nami, zapraszam Cię serdecznie. Powiedz, Jacku, w paru słowach, dlaczego Ty dołączyłeś do, do, do tego projektu?
Witam serdecznie, nazywam się Jacek Stanek. Dlaczego dołączyłem do tego projektu? Przede wszystkim pierwszy raz, kiedy zobaczyłem prezentację Daniela Kubacha, którego obserwowałem, no już można powiedzieć od dłuższego czasu, około dwóch lat obserwowałem Daniela w internecie. Dlaczego go obserwowałem? Ponieważ jestem też przedsiębiorcą od dziewiętnastu lat, prowadzę swoją działalność gospodarczą. Dlatego szukałem pewnych rozwiązań, bo widziałem, że niektórzy, można powiedzieć, nie pracują aż tak ciężko, ale zarabiają dobre pieniądze. Dlatego obserwowałem Daniela jako młodego przedsiębiorcę polskiego. No i po przedstawianiu jego po prostu projektu na pierwszej prezentacji zobaczyłem produkt, który mógł rozwiązać moją sytuację sprzed kilku lat wstecz, ponieważ w dwa tysiące piątym roku z dnia na dzień, właśnie tu jest odpowiedź do tego, że ktoś tam mówi nieraz, ale ja nie choruję, nie, nie korzystam właśnie z lekarzy. Miałem taki przypadek, że właśnie z dnia na dzień położyłem się wieczór normalnie do spania, nad ranem obudził, obudził mnie silny ból kręgosłupa. Okazało się, że już miałem niedowład nogi, na lewą nogę w ogóle nie chodziłem, prawa noga była ledwo działająca. No i tak się zaczął cały problem, że leczenie moje trwało pięć lat. Wydałem na to kilkadziesiąt tysięcy, wziąłem niesamowity kredyt, żeby móc doprowadzić siebie do stanu takiego, jak dzisiaj jestem. Na chwilę obecną mogę grać w piłkę bez operacji, oczywiście leczenie trwało pięć lat, ale tak jak mówię, mój budżet domowy doprowadziłem po prostu do katastrofy. Dlatego zauważyłem, że właśnie produkt typu abonament medyczny może pomóc wielu, wielu Polakom właśnie przed, uchronić się przed czymś takim, jak właśnie katastrofa tam właśnie domowego budżetu z powodu właśnie dużego wydatku na leczenie w razie, w razie jakiegoś wypadku czy w razie, w razie pojawienia się ciężkiej choroby. Oczywiście dodatkowo są tutaj możliwości zarobkowe, więc to był dodatkowy plus całego projektu właśnie S siedem. To jest moje dlaczego. Jeżeli, jeżeli ktoś ma swoje dlaczego, powinien się temu projektowi przyglądnąć, ponieważ są możliwości bardzo duże. Dziękuję pięknie.
Dzięki Ci serdecznie. Dziękuję serdecznie e, naszym liderom.